W tym materiale pokażę, w jaki sposób ustawiać lokalizację w kampanii Google Ads i na co szczególnie zwrócić uwagę.
Ustawiając nową kampanię, w pewnym momencie pojawia nam się sekcja lokalizacji. Domyślnie zaznaczona jest opcja wszystkie kraje i terytoria. Tego raczej nigdy nie zostawiamy, ponieważ reklama poszłaby na cały świat. Drugą opcją jest Polska. W momencie, kiedy reklamujemy się na cały kraj, jest to właściwe ustawienie. Trzecią opcją jest wpisz inną lokalizację, gdzie możemy wpisać konkretne województwo bądź konkretne miasto, a nawet konkretną dzielnicę. Możemy zostawić te trzy lokalizacje bądź wybrać jedną z nich. Możemy również wejść w szukanie zaawansowane, gdzie również możemy dodawać lokalizację jak poprzednio, bądź zaznaczyć promień wokół jakiegoś miejsca. Możemy zmienić z mil na kilometry, wpisać promień na przykład trzydziestu kilometrów wokół ulicy Marszałkowskiej w Warszawie. Po rozwinięciu opcji lokalizacji mamy bardzo ważne ustawienia. Jeżeli w naszym biznesie zależy nam, żeby pojawiali się tylko klienci mieszkający w danym miejscu, zaznaczamy tą drugą opcję. Wtedy, na przykład jeżeli ja się reklamuję tylko na Warszawę, moją reklamę zobaczą tylko osoby stale tutaj przebywające. Jeżeli ktoś wpisze frazę związaną z moim biznesem, na przykład z Krakowa, wtedy już mojej reklamy nie zobaczy. Natomiast ta pierwsza opcja będzie dobra w przypadku, kiedy pomimo tego, że reklamuję się na Warszawę, zależy mi też na osobach, które szukają mnie w innych miejscowościach i wtedy ktoś, będąc właśnie w Krakowie, wpisując frazę związaną z moją działalnością, też zobaczy moją reklamę. W momencie, kiedy mamy już uruchomioną kampanię, klikając na lokalizację, możemy sprawdzić nasze wcześniejsze ustawienia. W tym momencie mam ustawione dwie lokalizacje, Kraków i Warszawa. Przy działającej kampanii mógłbym też sprawdzić, która z tych lokalizacji sobie lepiej radzi, zbiera więcej konwersji bądź taniej i wyłączyć tą lokalizację, która sobie gorzej radzi. Klikając tutaj, możemy edytować tę lokalizację. Skreślić bądź dodać nowe, bądź dodatkowo też wpisać promień od jakiejś miejscowości. Jeżeli chcemy mieć większą pewność tego, że nie będą do nas trafiać klienci z innych województw, możemy je wykluczyć, przechodząc do zakładki Wykluczone, edytuj lokalizację i możemy wykluczyć na przykład Małopolskie Zapisz i analogicznie dodaj wszystkie lokalizacje, które nas nie interesują. Reasumując, przy działającej kampanii polecam sprawdzać zakładkę lokalizacje i sprawdzenie tych lokalizacji, które sobie lepiej radzą i pod tym kątem optymalizację dalszej reklamy.
Jeżeli podobało Ci się nagranie, zasubskrybuj kanał, żeby mogło obejrzeć go więcej osób.